Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony JayDeeGamer i witam was w kolejnym odcineczku z serii Zagrajmy w Just Cause trzy.
Enrico, you're going
Zawsze mi się to tak podoba, jak, um, jak zaczynam odcinek... Boże, w co ja wchodzę? Jak zaczynam odcinek, e, zawsze mi się to podoba, jak mówię, zagrajmy w Just Cause trzy, tak się fajnie
to like this.
What now, Mario?
rymuje. Dobra, um, nie chciałem wejść do menu, potem powchodzimy jakieś opcje dźwięku, grafiki, nie wiem po co. Chciałem wejść na mapę i chciałem zaznaczyć tą oto misję.
One of the Ravello scientists may be defecting.
Jest dokładnie tam.
Ah, good news. Finally. Meet me in Lantuina and stay out of sight until I get there.
Lantuina. <clears throat> Tak więc
No problem.
z tego, co wnioskuję po tej rozmowie i z tego, co wnioskuję po nazwie tej misji, to albo nasz ten Mario kolega zginie, albo naprawdę chodzi o jakiegoś zdrajcę.
I'm a master of subtlety.
No wiecie, przy takich grach to w sumie nigdy nie wiadomo. Więc wiecie. Wolę się trzymać na baczności. A tak w ogóle to bardzo was przepraszam za... Może będę miał rekord. Uuu. No, powinienem mieć rekord. Dobra, w każdym razie chciałem wam powiedzieć, że bardzo was przepraszam za... Tam pewnie można osiągnąć rekord. Strasznie was przepraszam za to, że wczoraj się film nie pojawił, ale naprawdę mam bardzo dużo na głowie. Co się miałem. Już teraz została mi tylko jedna rzecz. I już w sumie będę miał, że tak powiem, wolne. Mmm, ale smakowity kąsek tutaj jest. Chciałbym to zniszczyć. Przynajmniej tę wieżę, nie? Zobaczymy. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Oj, wydaje mi się, że... Wydaje mi się, że to chyba nie zadziała. No, dokładnie. Spróbujmy z bliższa. Nie. Dobra, uspokójcie się, Jezus. <clears throat> Ha! Tak mam coś, i, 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 tak, i tak mam coś rozwaliłem.
Copy that.
Reinforcements inbound.
Reinforcement. Walę wasze reinforcement. Chcę dotrzeć do misji. Porto la Gratia. La Lawanda. A zobaczymy. Jestem ciekawy tej misji.
This is dispatch.
Kurde, w ogóle te...
Target is still at large. Find him.
Pomimo tego, że ten Just Cause wygląda tak monotonnie trochę, że te, te lokacje są w sumie strasznie podobne do siebie, to i tak ładnie strasznie wygląda. <clears throat> Zobaczymy.
We've lost him. Get back to your posts.
No ej! Co ty robisz, człowieku?
Reports of hostiles in the area.
No nie!
All units respond.
Ja chcę go zniszczyć, no.
New opening in administration.
Dobra, zaczynam misję, jo. W końcu po to tu przyszedłem, nie przyszedłem tutaj zabijać jakiegoś przywódcy czegoś tam, tylko w spokoju pogadać z przyjacielem Mario. W sensie z Mariem.
Good man. Thank you. I didn't even go to school for this, believe it or not. Huh? Look at the hips. Look at the hips.
What are you doing?
<clears throat> Lol.
I'm hiding in plain sight. You like?
Try popping more and locking less. A lot of military vehicles around.
<coughs> Jak zwykle właśnie
I'll borrow one.
ze śmieszkiem.
You ready?
You want me to come?
It wouldn't be Frigo and et cetera without Mario Frigo.
Yeah. Still a military vehicle. Something armored, maybe. But not a plane or helicopter. I'm still woozy from all the hip shaking, eh? Hey, and, and no, no tanks. I'm somewhat claustrophobic.
No to taki jeep, który stoi koło ciebie? Nie wiem. Może to ci będzie odpowiadać? No przecież tutaj... Przecież tutaj stał właśnie... Przecież tutaj przed chwilą stał zasrany samochód wojskowy. Assassin's Creed normalnie. Zobaczymy. Mm. O. To mi się podoba. Te samochody wojskowe się tutaj zjadą normalnie.
Poszukajmy, co tu jeszcze trzeba zrobić.
Do not let criminals co-opting revolutionary language seduce you with duplicitous claims of freedom.
No. Dokładnie, shut the fuck up, nie? Jak to mówią ludzie.
I hold something far better than your
Jezus, ludzie, ktoś mi napisał. Bardzo was za to przepraszam. Jeśli się nie powtórzy. Teraz ciebie trzeba tylko powalić. Czubek głowy. O komin. Kto wygra? Komin wygrał. A raczej kominek. Kominek okrąglinek normalnie. No czemu się nie zjeżdżają ci goście? Będziecie mieli tutaj? Macie tutaj jakiś... No. Tutaj pewnie nie macie żadnego wojskowego samochodu, nie? Z tego co widzę. Very great. Yy, z tego co widzę to mam chyba. Nie? Dzięki! Mamy zajebisty samochód wojskowy. Ale fajnie się nim prowadzi, ja nie mogę. Mario, to powinno ci wystarczyć, mam wrażenie, czy nie? Chodź. Gimbusie. Mario, zabijaj gnoi, zabiję ich.
Oh, I like this ride. I come for the armor plating, but I stay for the comfort of the faux leather seating.
Nie. Boże. Nie jestem jeszcze przyzwyczajony do jazdy w samochodzie. O. Ale na pewno jak nas teraz zatrzymają i nam samochód wybuchnie, to będę mógł zdobyć następny. A dobra, póki co to... No, co żal.
A security detail.
Wysyłam współrzędne.
Transmitting location now.
<clears throat> Dotrzyj do dezertera, zanim zostanie zabity.
Dima said this guy is valuable. Let's not let him down.
Ile? czterdzieści sekund!
You know why he's defecting?
No one likes working for Di Ravello. Plus, Dima says she promised him five American dollars.
Di Ravello.
Five million.
No. Siema, dziadek. Zwiedź zadymy. A nie, myślałem.
I am Doctor Zeno Antikythera of Di Ravello's Bavarium Corps. I must reach the armed resistance. It is my intention to defect. Are you my security detail?
<laughs> Security detail.
I am Rico Rodriguez. This is Mario Frigo. On the... Mario, take the car. Zeno, can you fly a helicopter?
If, if I must.
Good. That'll give them two targets to shoot.
Targets?
<clears throat> Aha, czyli my będziemy od brudnej roboty. Jeden będzie leciał, drugi będzie jechał.
My associate Dima promised you would facilitate my escape to the United States. I require a standalone home in an affluent...
O Jezus!
I've got a counteroffer.
Nie spodziewałem się tego.
You don't die.
Mario, tylko skup się na prowadzeniu. W sumie wiem, że udowodniłeś mi, że umiesz jeździć. Ale nie chciałbym się mylić.
So, Doc, you're a scientist, huh? What do you study?
Study Bavarium. But the general wants his scientists to create nothing but weapons. He tortured me, and he's killed some of my colleagues.
Suń się.
So, I must defect.
No!
Cool, Doc. Follow us. We'll get you out of here in no time.
Padnę. No nic nie mogę zrobić, no. A ten już trzy razy powinien zginąć.
Sam!
No pozdro!
Zeno, don't fly too close until I take care of it. Uh-oh.
Hola, Rico! Reinforcements are...
Uuu. Nie! Dezaktywuj. Jak tam dezaktywować? Hakuj to!
You're clear, but watch out for more SAM sites.
Dobra.
How you doing, Rico? Having fun?
Ciskamy. Teraz muszę na pewno bardziej osłaniać Mario niż Zeno. No, ciekawie.
We're not going to make it!
Don't worry, dog. I'm on the job. And Rico's here too.
They'll kill me!
Hey, we've been through a lot worse.
Kurde, szkoda, że nie ma...
Oh, that's very comforting.
A, już mi się skończyła amunicja. Bardzo ciekawe. Czy naprawdę nie umiesz jeździć? W pierwszym odcinku pokazałeś, że umiesz jeździć.
Heads up! There's another SAM.
Unieszkodliw wyrzutnia rakiet Z... Z...
Hola, Rico! Reinforcements aren't far behind!
No, tu się zaczynają schody. Lekkie. Ale przynajmniej nie trzeba tak jak w yy, Stalkerze co dwie minuty apteczki używać. No Mario, ty palancie!
We're clear.
Brońże się! Idiota. Dobrze. Dobra. Ty padłeś, ty padłeś. Ty padłeś. Prawie jak scena z Szybkich i Wściekłych jeden. Kurde, ten tym helikopterem już bym mógł dawno tam dolecieć do miejsca. Ten tym samochodem się też tak wlecze, jak nie wiem. Fajnie, że samochody tak spadają.
We're here, Rico. Help us clear out the rest of Di Ravello's troops.
We're here. Zeno, wyłaź. Ląduj. Szybciej. Zwis zadymy? Oj, głupi, głupi Zenon. Zenon, Zenon, Zenon. No jak to już nikogo nie ma! No już myślałem, że wybuchnie. To by było w sumie nie, nie, niezbyt przyjemne.
I was made very specific promises. Assurances of wealth and land.
We can take you back to General Di Ravello if you want.
Jima, you detestable harpy. You tricked me again.
Tricked me again. Jak mnie mam? Dokładnie, przeszliśmy kolejną misję. Zdrajca. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek, oczywiście nieco krótszy, z czego też bardzo przepraszam, wam się spodobał.
Hello? Uh, yes, I am positive.
Mam nadzieję, że lubicie tą serię i mam nadzieję, że zobaczycie kolejny odcineczek. A na ten czas ja się z wami żegnam, a wy jak zwykle zostawcie lajka, komentarz, suba i podajcie film dalej. Ym, tak więc, hej, do następnego filmu.